Cześć! Dzisiaj skupimy się na fundamencie fundamentów, którym są nazwy dźwięków. Dzięki temu będziemy mogli pójść dalej w naszym muzycznym rozwoju oraz ujednolicimy nasze słownictwo, dzięki któremu łatwiej będzie nam się komunikować. Nazywam się Kiepuszewski Piotr, to jest kanał Ścieżka Uwielbienia, na którym uczymy się wspólnie muzycznego uwielbienia. Zapraszam Cię do klawiatury. Zanim to nastąpi, dosłownie trzy zdania o dzisiejszym temacie. Skupimy się dzisiaj na podstawowych dźwiękach z tak zwanego szeregu diatonicznego. Są to dźwięki znajdujące się na białych klawiszach fortepianu. Są to popularne dźwięki, które pewnie znasz ze szkoły podstawowej o nazwach solmizacyjnych do, re, mi, fa, sol, la, si. Solmizację stosujemy głównie podczas śpiewania, ponieważ ułatwia nam ona odczytywanie zapisu nutowego. Wszystkie materiały nutowe, które będą wyświetlane w tym filmiku, możesz pobrać, zapisując się na newsletter, do którego link znajdziesz w opisie do tego filmu. Tymczasem zapraszam już do klawiatury. Nazwy solmizacyjne dźwięków są alternatywą dla nazw literowych. I tak mamy po kolei dźwięki C, D, E, F, G, A, H. Nazwy dźwięków są nam bardzo przydatne, abyśmy dzięki nim w kolejnych krokach mogli zagrać akordy, a dzięki akordom pieśni uwielbienia. Dźwięki te są ułożone na białych klawiszach w odległościach półtonów lub całych tonów. Filmik o półtonach i całych tonach możesz obejrzeć, klikając w kartę, która wyświetla się teraz w prawym górnym rogu. Zacznijmy od zlokalizowania dźwięku C. Dźwięk C znajduje się na białym klawiszu po lewej stronie od dwóch czarnych klawiszy. Mamy dwa czarne klawisze i po ich lewej stronie znajduje się biały klawisz i jest to właśnie dźwięk C. Ten dźwięk C znajduje się również tutaj, tutaj, także tu oraz niżej. I mała niespodzianka, dźwięk C znajduje się również tutaj na końcu. Kolejnym dźwiękiem jest dźwięk D. Znajduje się on na białym klawiszu pomiędzy dwoma czarnymi klawiszami. I podobnie jak dźwięk C, znajduje się również w innych miejscach klawiatury, pomiędzy dwoma czarnymi klawiszami. Następny dźwięk to dźwięk E. Znajduje się po prawej stronie od dwóch czarnych klawiszy. Następny dźwięk to dźwięk F. Znajduje się po lewej stronie od trzech czarnych klawiszy. Następnie jest dźwięk G A i ostatni dźwięk H, który znajduje się po prawej stronie od trzech czarnych klawiszy. W tym miejscu daję małą podpowiedź. W krajach zachodnich zamiast dźwięku H ten dźwięk nazywany jest dźwiękiem B. W ten sposób łatwiej to zapamiętać, ponieważ w nazewnictwie wtedy występuje 7 pierwszych liter alfabetu, zaczynając od litery A, B, C, D, E, F, G. Jest to o tyle istotne, że jeśli będziesz grał, grała pieśni uwielbienia pochodzące na przykład ze Stanów Zjednoczonych, tam często w zapisie akordowym zamiast akordu na przykład H-dur albo H-moll jest napisany b-moll albo B-dur, ale o tym opowiem w innym filmiku. Teraz zobaczmy, jak poszczególne dźwięki wyglądają na pięciolinii. Na początku powiedzmy sobie szybciutko, czym jest pięciolinia. Pięciolinia jest to przestrzeń złożona z linii i pól, na których możemy zapisywać poszczególne dźwięki. Pięciolinia składa się z 5 linii oraz 4 pól. Linie liczymy od dołu do góry, podobnie pola od dołu do góry. Jeśli chcemy zapisać jakieś dźwięki, których wysokość znajduje się poza pięciolinią, dorysowujemy wtedy dodatkową kreskę pod lub nad pięciolinią. Na początku na pięciolinii powinniśmy napisać odpowiedni klucz. Skorzystamy tutaj z dwóch najbardziej podstawowych kluczy, z klucza wiolinowego i z klucza basowego. Początkowa kropka klucza wiolinowego wyznacza nam miejsce dźwięku G na pięciolinii. Natomiast linia, która znajduje się między dwoma kropkami klucza basowego, pokazuje nam, w którym miejscu znajduje się dźwięk F. Dźwiękiem, który pomoże nam znaleźć jakiś punkt wspólny dla obu kluczy, jest dźwięk C, który w kluczu wiolinowym będzie zapisany na dodanej pierwszej dolnej linii, a w kluczu basowym na pierwszej dodanej górnej. Skupmy się przez moment jeszcze na kluczu wiolinowym. Tak jak już powiedziałem, dźwięk C znajduje się na pierwszej dodanej dolnej linii. Następnym dźwiękiem będzie dźwięk D, który znajduje się pod pięciolinią, czyli pod pierwszą linią. Następnie jest dźwięk E, który znajduje się na pierwszej linii. Kolejno dźwięk F na pierwszym polu, dźwięk G na drugiej linii, dźwięk A na drugim polu, dźwięk H na trzeciej linii i na samym końcu dźwięk C, który znajduje się na trzecim polu. W podobny sposób możemy sprawdzić klucz basowy, zaczynając tym razem od góry. Dźwięk C raz skreślny znajduje się na pierwszej dodanej górnej linii, znajdującej się nad pięciolinią. Następnie poniżej mamy dźwięk H, który znajduje się nad pięciolinią. Dźwięk A znajdujący się na piątej linii. Dźwięk G, który znajduje się na czwartym polu. Dźwięk F znajdujący się na czwartej linii. Dźwięk E znajdujący się na trzecim polu.
dźwięk D znajdujący się na drugiej linii oraz dźwięk C znajdujący się na drugim polu. Jeśli ten materiał był dla Ciebie przydatny, zachęcam Cię, abyś zasubskrybował ten kanał poprzez kliknięcie czerwonego przycisku subskrybuj oraz dania łapki w górę. Możesz też zostawić komentarz z informacją, czego chciałbyś, chciałabyś nauczyć się następnym razem lub jeśli cokolwiek było niejasne, również daj o tym koniecznie znać w komentarzu. Tymczasem bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!